Jaka muzyka dzisiaj będzie dominować nocą w Częstochowie?
Techno chyba jakieś grube, nie? Wjeżdża.
Kilka razy zaszkliły się dzisiaj oczy, bo wiele pięknych momentów kibice zgotowali mi świetne pożegnania.
Właśnie przed chwilą w trybie pilnym dotarła na stadion Rakowa taksówka po Marka Papszuna. Marek Papszun zajął już swoje miejsce i już za momencik ruszy na plac Daszyńskiego, żeby dalej świętować Mistrzostwo Polski Rakowa. No cóż, w Częstochowie bunkrów nie ma, ale i tak jest. ¿Qué vais a recordar después trabajo con Marek Papszun?
Pues bueno, al final creo que ha sido un trabajo muy bueno, se ha visto y creo que se va a quedar para toda la vida el trabajo que tiene y lo que hemos hecho durante todos estos años.
Yo creo que tácticamente me ha enseñado bastante en la nueva posición en la que he estado jugando aquí en Raków y obviamente ha aumentado mi confianza, mi forma de jugar, mi forma de leer el juego. Y muy contento, muy contento de haber trabajado con él.
Zdobyłem tu wszystko i bardzo jestem z tego wdzięczny, że to mogłem tu być i bardzo się z tego cieszę, że spędziłem tutaj te 5 lat. Pod każdym względem się rozwijałem, tak jak powiedziałem wcześniej, spędziłem 5 lat i z każdym rokiem też rosłem. Ta moja forma rosła, moje umiejętności rosły, przede wszystkim taktycznie szedłem do przodu i też to jakby klub się rozwijał, a ja razem z nim mam dopiero 28 lat, można powiedzieć, to jest najlepszy wiek dla piłkarza i Legii nowe wyzwania, idę do świetnego klubu i liczę na to, że też się rozwinę.
Rozumiem, że za rok widzimy się w podobnej scenerii, pan w roli pierwszego trenera Rakowa.
No widzimy, że sceneria jest idealna, poprzeczka zawieszona najwyżej jak się da. Natomiast no, trudno, żeby mistrz Polski nie przystępował do kolejnych rozgrywek z innym celem jak chęć obrony tytułu. Natomiast co się będzie darzyć w przyszłym sezonie, no to będę o tym myślał dopiero po dzisiejszej nocy.
Po dzisiejszej nocy czy po kilku nocach? Jak długo będzie trwało świętowanie?
Po dzisiejszej nocy wystarczy.
Czy czekałeś na ten dzień mocno?
No jasne, że tak. Oczywiście myślę, że każdy tu czekał. Nikt z nas nigdy nie wygrywał mistrzostwa i wszyscy razem z tego się bardzo cieszymy.
Jakie jest twoje kolejne marzenie? Czy już jesteś spełniony?
Awansować do grupy Ligi Mistrzów.
Marek Papszun wystartował, nie wyleciał. A gdzie wyląduje, zobaczymy. No. Na razie to wyląduje w Częstochowie, bo musi się jeszcze z nami poświętować. Inna jest sytuacja, jeżeli się wyszarpuje pewnie w ostatnich minutach,
Jak Bayern dzisiaj prawie, że.
jak na przykład Bayern. My się przygotowaliśmy, ale radość myślę, że jest i jest ogromna. No, to nie jest to, że nie skaczemy wszyscy, no to też nie wszyscy są od skakania w tym klubie.
Czy z tym herbem na koszulce w przyszłym sezonie też cię zobaczymy?
Ciężko pytanie, naprawdę.
Pomidor, ciężkie pytanie.
Ciężko, ciężko.
Co zostanie w tobie, w sercu?
Zostanie Raków, Częstochowa. Jestem dumny, że jestem był tutaj, jestem w tej drużynie. Jestem drużyną, która pierwszy raz zrobiła mistrzostwo.
Widzę, że jesteś tutaj też z rodzicami. Piękny dzień dzisiaj dla ciebie.
Tak, bardzo piękny. Zdobyliśmy już trofeum. W 3 lata robiliśmy 5 trofeum i to jest duża rzecz.
To tu i tu papa sois muy similares, no?
Sí, sí.
Podemos hacer la foto con tus padres? Jaka muzyka dzisiaj będzie dominować nocą w Częstochowie?
Techno chyba jakieś grube, nie? Wjeżdża.
Ty, Mrozowicz, chyba jesteś dobry, jak trzeba.
Nie no, jak trzeba, to wiadomo, że dzisiaj trzeba, także dzisiaj będę dobry.
Ale dzisiaj trzeba. Pociągniecie to, tak?
<laughs> Tak, no.
Będzie cały czas pressing, gegenpressing?
No, myślę, że presujemy do wtorku, nie? Bo jeszcze w poniedziałek pociągniemy, bo jeszcze gala to chyba...
Trzeba.
Myślę, że te trzy dni mogą być ciężkie i później już bardziej odpocząć na wakacje.
A, no tak. Wyobraź sobie, że to jest Marek Papszun i powiedz do trenera Marka Papszuna, co o nim sądzisz.
W sumie trener już nie jest naszym trenerem, nie? Także chyba...
Nie, już teraz możesz się odpalić.
To nie, to jadę. Nie, no wiadomo, że tak najbardziej chciałem trenerowi podziękować, bo dzięki trenerowi stałem się dużo lepszym zawodnikiem i myślę, że też to było widać w pierwszym sezonie, jak tutaj przyszedłem. Wielkie ukłony, dziękuję bardzo.
Jak się leciało tym helikopterem? Pierwsza taka przejażdżka helikopterem?
Tak, no powiem, że nowe doświadczenie, niezbyt komfortowo.
Nie? Stres był trochę, tak?
Może nie stres, ale niepewność bardziej niż strach.
Czy śmigło nie odleci?
Rzeczywiście no takie doświadczenie nietypowe.
Spodziewał się pan tego, czy były już wcześniej sygnały, że taki helikopter będzie zorganizowany? Czy niespodzianka?
O, w dniu meczu się dowiedziałem, żeby nie być zaskoczonym.
A jeszcze zrobiliście jakąś traskę wokół Częstochowy? Pooglądaliście sobie z góry, czy bezpośrednio?
Z góry dookoła, tak, stadion, okolice. Śmiałem się, że w niektórych miejscach nie byłem pod stadionem, <laughs> więc zwiedziłem ostatniego swojego dnia.
Panie trenerze, jest z pana niezbyt twardziel, ale pytanie, czy w tym autobusie uroniła się łezka? Nawet takiemu twardzielowi jak Marek Papszun?
Kilka razy zaszkliły się dzisiaj oczy, bo wiele pięknych momentów kibice zgotowali mi świetne pożegnania, ale i klub, i drużyna Nie spodziewałem się tego, powiem szczerze.
Raków is on fire, na pewno, zdecydowanie.
Raków zafaje. Jako ty już przeżywasz takie rzeczy w tak wczesnym wieku, to co cię czeka w przyszłości? To dopiero początek chyba.
Nie wiem, no mam nadzieję, że to był taki początek tak naprawdę, jeżeli chodzi o większe trofea. Mam nadzieję, że będą i to Ligi Mistrzów, i Mistrzostwa Świata. Chciałbym takiego czegoś, ale na razie mamy Mistrzostwo Polski, pierwsze w historii klubu, także no to jest coś pięknego. Super.
Jak było na autobusie? Już pierwszy alkohol był?
Zależy kto, nie.
Baw się. Raków Częstochowa po raz pierwszy w 102-letniej historii klubu zdobył Mistrzostwo Polski i bawi się tak. Jedno jest pewne, Częstochowa w sobotę nie zaśnie.